Śmiertelniku, jak nie zostawiłeś łapy w górę, to lepiej zostaw, bo spalę cię jak tamtego kolesia. Tak właśnie, to, jeśli trafię. Mam nadzieję, że ty trafisz łapkę w górę, bo dzisiaj jesteśmy Bogiem, Bogiem Robloxa i niszczymy, niszczymy, możemy kopać małych frajerów. Piu! Papa, widzisz? To, to jest osoba, która nie subskrybuje tego kanału, bo lecimy po sto tysięcy do końca roku, nie? Widzisz? To jest Szymonek dwanaście. I myk! Nie subskrybujesz kanału, to tylko tyle na ciebie. Tylko to cię od A to zasługujesz. Pyk! No ewentualnie spalę cię żywcem, ale to się zastanowię jeszcze, no nie? No więc generalnie jesteśmy wielkim, strasznym bogiem, no nie? I w ogóle tam jest jakieś zadowolenie naszych ludzików. Ej, nie wiem, co to ono oznacza w sumie totalnie, bo mam na minus sto. E, więc w sumie pytanie, czy ja powinienem być dobrym bogiem, czy nie. Czy ja mogę być dobrym bogiem? E, bo rozumiem, że tutaj zadowolenie jakkolwiek jest... No może grać istotną rolę, czy coś takiego chyba, może dla... Nie wiem, nie wiem, ale możemy kopać sobie wszystko. No dobra, chyba drzew nie możemy kopać. Ej, niestety, ale tam jest zamek, zamek, na który będziemy się szykowali. Ej, tu jest żołnierz jakiś, wywalaj stąd, nie, o ty, miałeś dalej polecieć, no dziękuję. Halo, pani żołnierz, ty, ale że tutaj żołnierze są, myk, no ch- chyba to kolega jest dobrym bogiem, a ja jestem tym, tym złym bogiem niestety, no. No trudno, to so, przepraszam, nie, taka, taka rola, tako, takie C V złożyłem, nie, że e, wiecie, jak wiecie, jak to jest, nie, no koleś, koleś twardo ten, koleś twardo tutaj e, pomaga ludziom, nie, po... O, meteoryt odblokowałem, jak to ten, halo? E, shop, e, nie, e, e, mm, mm. Ja, ja chcę meteoryt, mogę? Przepraszam, mogę meteoryt? Dobra, zniszczę. Co to jest? Halo? Halo, co to jest? W ogóle słuchajcie, z kodem Hades macie dziesięć procent zniżki w sklepie Genesis, pamiętajcie o tym, no nie? I tu jest cyklop, uuu! Dzień dobry, panie cyklopie! Czy pan, czy, czy ja pana zabiję? E, o nie, dobra, jednak nie, dobra, jednak, ja, jednak co sobie chcę pójść stąd, nie? Do widzenia. Nie, dobra, ja cię biję i to całkiem sporo! Ej, dobra, nieważne, jakby. Dobra, to ja cię ubijam. Giń, cyklopie! No weź, zgiń w końcu, no we, no proszę. No dziękuję, no nie, dobra, nie wiem, co mi to dało, nie? Ło, jak się rozsypał! I myk, szybko wioseczkę sobie poniszczymy, tak, tak po drodze, wiecie, tak nic, nic zobowiązującego. I proszę mnie nie bić! Halo, jestem Bogiem, powinieneś płaszczyć się przede mną. Zostaw mnie. Zostaw mnie, jestem już za wioską! Halo, pobite gary, nie możecie mnie już bić. No nie możecie już mnie bić. Ej, wylosujmy miniona. Go jeden minion, losowanie, losowanie, losowanie. Ej, ale jaka ładna Rock golem, uuu, uuu, i co, co mi, co mi miniony dają? No elegancko, słuchajcie, dobra, i mamy jeszcze shop, ma, możemy mieć, <gasps> mamy meteor, o, słuchajcie, wake, dobra, ekwipujemy, no nie, mamy god, rain, dobra, mamy rain, heal, wielkość, uuu, dawaj, ja chcę być większy.
Equipment, jestem większy, dobra, super. A, bo mogę być dobrym bogiem i mogę być złym bogiem. A, dobra. Ej, słuchajcie, to słuchajcie, na, napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie, aby, abym wcielił się teraz w złego boga, w sensie teraz był złym bogiem, a w kolejnym odcinku na przykład był tym dobrym bogiem. To jak meteor działa? Okej, i meteor ma jakiś tam cooldown, okej, rozumiem, rozumiem. Czyli ja generalnie mogę niszczyć sobie to, a nie da się upgrade'ować tego, przepraszam. Ja bym chciał zobaczyć, czy da się upgrade'ować to, słuchajcie, dobra, czekajcie. I myk, ten, no te, dobra, te meteoryty nie działają jakoś niesamowicie. Ale chciałbym zobaczyć, chciałbym zobaczyć, czy jestem w stanie być takim totalnym niszczycielem e, waszych, chciałem powiedzieć waszych matek, nie wiem czemu, przepraszam. Tak, słuchajcie, jestem w stanie to upgrade'ować, uuu. I co zmieniło to kolor? Jeszcze to kolor zmieniło. No i słuchajcie, dobra, słuchajcie. Mi się wydaje, nie, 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 nie bawmy, nie, cac, nie cackujmy się tutaj, słuchajcie. Nie cackujemy się, lecimy od razu. Lecimy od razu na miasto tam. Od razu lecimy na miasto, myk, meteor jeszcze. Halo, halo, proszę we mnie tu nie strzelać. Witam serdecznie, ja tu wchodzę sobie tu. Dzień dobry, cześć, cześć, witam serdecznie, hej, hej, hej. Myk, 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 dobra, mogę tu ku... No, chciałem to oszukać, dobra, może zniszczymy najpierw tą wieżę, żeby ona nam nie przeszkadzała. Ej, a może, a może ja nie muszę niszczyć tej wieży, co? A jakbym stanął tu, patrzcie, stoimy sobie tutaj. Stoimy sobie tutaj i sobie strzelamy. Ej, no i elegancko, myk meteorytem, no nie. Wow, ty chłop co tornado zrobił, nie? Chłop co zrobił tornado, no nie, no elegant, w sensie nieźle, jakby chory, chory człowiek, nie? Ale ej, mo mo można tak farmić, można ustawić sobie autoklikera i sobie tak, i sobie tak strzelać w sumie, tak mi się wydaje, że to nie jest takie głupie. Myk, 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 chociaż nie zarabiam jakichś mega dużych pieniędzy, powiem wam. W sensie liczyłem, że będę zarabiał o wiele, o wiele więcej, nie? O, o, o mój Boże, a o tak, o je, o tak, o, mam tego, mam e, deszcz, super, ale... Słuchajcie, to jest, to tyle, tyle ile my tu zarabiamy, to jest mgła mała, nie? Co prawda umieram, w tym momencie umrę, ale było warto, było warto zarobić tyle pieniędzy, ile ja zarobiłem. I myk, jeszcze jeden minion, przyda nam się, przyda nam się jeszcze jeden minion, dobra, troll to troll jest, troll jest żal kropka P L troszeczkę, ale możemy, słuchajcie, ulepszyć fireball na level trzeci, na level czwarty. I może wiel... Nie, nie stać nas na wielkość, niestety, szkoda. Ale lećmy zobaczyć, jak wioski... O mój... Oh yeah! No słuchajcie, to jest gniew Boga, to jest gniew Boga po prostu, no nie? To, to, po prostu to jest zarabianie pieniędzy i tyle, to jest, to jest niszczenie wiosek, no nie? Mogę kupić piąty poziom Fireballa, dziękuję, dobranoc, słuchajcie, jak ja to kupię, to już totalnie będziemy... A, będzie pogrom, no nie? Meteory jeszcze, wszystko, wszystko.
Co tu się dzieje? Ej, ale w sumie kupmy sobie manę razy dwa, bo czemu by nie, słuchajcie, no bo jeszcze nie wydałem tych, jeszcze nie wydałem Robuxów, więc wypadałoby ten wielki meteor. Dobra, czy ten meteor był jakiś mega sensowny? Nie mam zielonego pojęcia, ale no słuchajcie, teraz przynajmniej zarabiamy jakieś poważne tutaj pieniądze. Kurde, przepraszam pana, czy mógłby pan mi dać spokój? Dziękuję, bo ja tu niszczę wioskę wam, jakbyście nie zauważyli. Słabe piony, pioneczki, kurde, no i byk. No i myk niszczone, no nie, uuuu. God, oh yeah, nowa moc. No dobra, zobaczmy, co w takim razie mamy tutaj. No nie mamy tu freeze i w sumie ja bym to założył, nie? E, Okej, dobra, czyli tak, teraz muszę meteor. E, ej, dobra, weźmy sobie tego freeza, no nie, jen, ile on, ile on chce za upgrade kolejny. Ja cię, dobra, to nie, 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 my tutaj idealnie sto dwadzieścia fireball będzie zadawał. I jak ty działasz, nie? Uuu, taką bańkę robimy i całkiem szybko ładuje się. Dobra, idźmy do mojej ulubionej wioski testować, słuchajcie. Generalnie, no i to jest... To jest fireball, a nie jakiś podrabianiec, słuchajcie. Dobra, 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 stajemy tutaj i myk! I sobie zamroziliśmy wszystko, no i super. No i elegancja Francja, słuchajcie, ale te fireballe, to ta na hita wszystko mamy, nie? Trzeba zobaczyć, e, co ja muszę zrobić, żeby kolejny świat odblokować. Ale najpierw dostańmy się do murów. E, prze, prze, przebijmy się przez te mury, przebijmy się szybko przez te... Nie no, słuchajcie, to co ja tutaj robię, nie, no to to jest masakra, w sensie, <laughs> ja, patrzcie jak te mury szybko pękają, ja cię, dobra, ładnie, ładnie. I myk, jesteśmy tutaj, pyk, i używamy zamrożenia, no i tyle możecie mi zrobić. Moje małe pachoły, biedni, mali ludzie, rozgniewaliście Boga, bo nie zostawiliście łapy w górę, no to właśnie tak się kończy niezostawienie łapy w górę, słuchajcie, właśnie gniewem Boga, no nie, i to nie jednego, myk, no i pięknie, elegancko, słuchajcie, no. Ja mogę skakać jak tu, o mój Boże, tornado, o, o tak, ja chcę, przepraszam, ja chcę stąd wyjść, przepraszam, e, pozwolicie mi wyjść, proszę, proszę, proszę dać mi wyjść, dobra, e, jakbyście ten, a, to się da, bo to już tym się rzuca, dobra. E, wyjdę po pomniku, jeśli mi pozwolicie, albo se, albo sobie otworzę po prostu, tak normalnie, nie? Ja chcę zobaczyć tornado w akcji. Tornado musi być kozackie totalnie, nie? No sorry, sorry memorki, sorry ludziki, ale to jest totalny pogrom, kurde, bog zniszcz... Bog, Bóg zniszczenia i zła i występku i wszystkiego, to ja, to ja jestem tym bogiem, dobra. Uff, teraz tak, mm, teraz tak, Evil, oczywiście to robimy unequip, bo my chcemy tornado. My chcemy tornado, słuchajcie. My chcemy tornado, oczywiście. E, dobra, nie, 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 moment, nic nie upgrade'ujemy, nie, momencik, no nie, travel, new, e, nowe, nowe światy chciałbym zobaczyć. E, Znaczy ja już mogłem tutaj tak dawno polecić sobie tutaj. Dzień dobry. Okej, witamy w starożytnej Grecji, słuchajcie. Kurde, dzień dobry. Jakbym wiedział, że już dawno mogę pójść, to ja bym już poszedł sobie, no nie? Dobra. Teraz tornado, używamy tornada. Moi drodzy, tornado. Tornado niszczy cycki po prostu, za przeproszeniem. Tornado niszczy wszystko, co można. Naprawdę tor-, to, to, co tornado robi, to jest masakra. To jest ja... Dobra, ja chcę zobaczyć działanie tego tornada na murach tego greckiego, y, greckiego czegoś, no nie? Słuchajcie. Zaraz kończy mi się ładowanie. Zaraz. Ej, ale my tu mamy te w ogóle miniony nowe. Go nowe miniony, go, go, go miniony. Możemy jednego kupić nowego miniona, więc kupujemy nowego miniona. Myk! Hydra. Uuu, no i hydra to jest coś, co ja chciałem, słuchajcie. Hydra, dobra, unequip oczywiście ciebie, no i elegancko, słuchajcie, ciebie to sprzedajemy w ogóle. Sell ciebie, typie. Typie, sprzedajemy cię po prostu tak o. Ale zobaczyliście, że tu nie ma ludzi? W Grecji ludzie wymarli. W, w Grecji wymarli ludzie. Wiecie, jaki jest w ogóle problem w Grecji? Że te wieże mają mnie tak na e, mniej więcej hita. Myk, tornado! Dobra. E, a mogę tak użyć tego tornada na takie bardzo daleko, czy nie? No chyba nie mogę. Nie przedrzeć się! O nie, o nie, dostałem mayday, mayday, dostałem! No nie, nie da się. Nie, nie, nie mogę, nie mogę rzucić do tego tornada, kurde. No ta powtórka z rozrywki. A jak rzuciłem to tornado i ono nie zadziałało? Halo, mam cooldown! Ej, scam, scam, halo policja, halo, Robloxowa policja, ja proszę o, e, o sprawdzenie tego e, scamu, że tak powiem. Ja, ja się czuję oszukany, przepraszam bardzo. Ja się czuję po prostu oszukany, perfidnie oszukany, jest mi smutno troszeczkę. Ale możemy sobie i tak poniszczyć, nie? No ja chcę jeszcze raz to tornado puścić. I myk! No i ej, to tornado jest wspaniałe, naprawdę. To tornado jest tak wspaniałe, że wspanialsze nie może być, słuchajcie. Naprawdę jest mega, mega wspaniałe. No ale dobra, moi kochani, to będzie na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, no i cześć!